Siemano, z tej strony Robson. Dzisiaj gramy w Brawl Stars. Jak widzicie, jest nowa aktualizacja Halloween. I tak, brakuje mi parę puszek do odblokowania tej nowej postaci, jaką jest Emz. Brakuje mi dokładnie 13 pucharków. Wbiję to na dzisiejszym odcinku. Przy okazji wpadajcie do nowego klanu. <laughs> Polecam go. <laughs> Tak jakby co. Cypix jest chory, ale też już ma tą postać. Tylko w domu nie ma neta teraz. Ale właśnie nie wiem, jakim sposobem on ma tą postać. Czy to tak zawsze było, na przykład jak masz już więcej pucharków, to ten. To ją od razu dostajesz, nie musisz jej odblokować? Nie wiem, bo ja jeszcze takiej sytuacji nigdy nie miałem. Dobra, gramy solo. Trzymajcie kciuki, bo ja się cieszę z tej postaci nowej. No nie. Za niedługo będzie box opening na kanale. Wy o tym wiecie, bo już dużo skrzynek zebrałem. O fuck. Dwie piperki. Najgorzej. No nie pierdziel, że mam dwie piperki obok siebie. Co? Emz. Widzę. Dzisiaj ogólnie za niedługo będzie dużo Emz na mapach, bo każdy ją będzie teraz miał praktycznie. No może nie tyle co każdy, ale dużo osób będzie ją miało. Elektroniczna, magnetyczna zombie? Coś takiego. Poprawcie mnie w komentarzach, jeśli wiecie, jak dokładnie to się czyta. Nie czyta, tylko dokładnie nazywa. No bo EMZ to jest w skrócie. No chyba tak, nie wiem. <laughs> Na pewno wiem, że było coś jeszcze na ten. O fuck. Że taki jaram, bo dzisiaj dopiero co przyszłem ze szkoły i od razu dla was nagrywam odcinek. No nie wiem, bo... O fuck, tam jest bo. Dobra, Rico mnie... Uff, jakie uniki robię. O fuck. Powiedział Robson, który zaraz zginie. <laughs> Dobra, uciekamy. 13 pucharków. Na razie jestem na plusie i to jest dobrze. Nie wiem, dlaczego wziąłem Rico, ale ten skin mi się tak podoba, że musiałem go wziąć. A teraz ich trzeba dojechać wszystkich. To jest nowy tryb w Brawl Stars teraz. I może będzie z niego odcinek, ale ten tryb jest bardzo trudny, ale odkryłem jedną dobrą postać pod tą mapę, czy pod tą grę. Pod ten tryb właściwie. Pamka. Bo Pam zawsze szybko zadaje damage'a. Wow. Jak zrobiłbym wina, to by było.
O, fuck. Dobra, mój jest Brock. Ajaj, dobra. Plus 8 chyba, tak? 8? Okej, plus 8 pucharków. O, 14 ranga przy okazji. No Rico. Ile jeszcze pucharków? 5 pucharków zostało. Kogo by tu wziąć? Rosa jest dobra pod tą mapę. I ją wezmę, no. 5 pucharków, czyli muszę zająć 3, 4. Miejsce. I będę miał 8000 i nową postać. Yeah! Ja się tak jaram tą nową postacią, jaką jest Emz. Jak ją wbiję, to oczywiście ją jeszcze przetestujemy, tak? Okej. Oh no, Colt, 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 Colt. Kolczyk mi może dużo zrobić. Okej. Tutaj są dwie skrzynki. To jest dobrze, bo ja potem będę tankiem mocnym. No i właśnie taki Barley nie ma ze mną szans, tylko że on ma ulta. O fuck. Najgorzej. Jeszcze inna Rosa. Znaczy ja tą Rosę bym zjechał teraz, ale robota jej po prostu dałem, tak? Mam nadzieję, że miło jej zrobiłem. <laughs> Dobra, ten robot już ją sam dobije praktycznie. Dobra, niekoniecznie. Oh no, a ja się teraz wrąbałem. Jeszcze tego robota mogę zabić właściwie. Chociaż nie. Nie będę go zabijał. No bo dobra, <laughs> zabiję go już. Pyk, pyk, pyk. Dobra, ja już mam nową postać. Okej, mam power cubesy. Zbieram je sobie. No nie! Najgorzej! Gdzie jest ten mortal? Tam, czyli Penny też tam jest pewno. Oh yeah. Dobra. Jak zrobię jeszcze teraz... O! Emz! Ja od niej się odsuwam, bo ona jest dobra. A Titi. Ja mam dobre uniki, powiedział Robson, który zaraz zginie. Fuck, nie! Nie ten przycisk nacisłem. Oh shit. Robię wina. Nie, nie, zapomniałem o tej. Ajajajajaj. Ale dobra. Jest nowa postać Emz. Jest. Jest nowa postać. O, jestem debil. Ej, a przecież zanim ja ją odblokuję, muszę jeszcze ten. No nie? Ej, no. Oj, dobra, muszę otworzyć tą skrzynkę. Przepraszam. Czy będzie coś? Hokus pokus, czary mary, w tej skrzynce jest twój stary. Czy będzie czego? 3 przedmioty, czyli raczej nie będzie, ale może być.
Nie, ale jest bonus. 3 klejnoty. Jak zgadłem, co? Okej. 50 monet. I nowy zadymiarz. Emz. Ale fajnie. Emz atakuje swoim sprayem do włosów, które zadaje obrażenia rozłożnie w czasie, a spowolnia przeciwników swoim super atakiem. Wow. Nice. <laughs> Fajna ona jest. Fajny jest ten nowy tryb, ale na razie go nie będę grał. Jutro może zrobię z tego odcinek, albo jeszcze nawet dzisiaj wieczorem. Chodzicie na Halloween? Powiedzcie, jak chodzicie, to zostawcie łapkę w górę. A jak nie, to idziecie, to... A jak nie, to też dajcie łapkę w górę, tak? <laughs> Bez głosu by było. <laughs> Dobra, 7 minut. Okej, zagramy jeszcze jedną rundkę tą nową postacią, jaką jest Emz. Czy tym elektromagnetyczny zombie, nie wiem. Oczywiście Emz obok mnie jest pewno. Ej. Wiedziałem, wiedziałem. Teraz każdy będzie miał tą Emz. Co? Dobra, zagramy jeszcze raz. Będę na razie obczaił, jak nią się gra, bo nie wiem tak. Więc jak będę lamił, to sorry. A, zapomniałem jeszcze opowiedzieć, żebyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję chyba. Chyba zapomniałem, nie wiem. Ale ona mi trochę mało zadaje damage'a. Aha! Okej, to jest takie coś. Dobra. Okej. Jak ją się będzie ulepszało, to ona będzie cozy. Mój kolega dzisiaj wtrafił Star Powera do 8-bitowca. Najsik. Tego, co poszerza jego pole. Oh no, oh no, oh no. Dobra. Ja chcę zobaczyć tego jej ulta. Nie na kimś oczywiście, tylko moje na mnie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Nabić se ulta trzeba. O fuck, to jest właśnie ten ult. Nie, ale to jest trudne. Oh yeah. Trudno będzie się nauczyć grać tą nową postacią. Ale dobra. Tutaj w ogóle są jakieś skiny w sklepie. Fajne. Oczywiście, że ich nie ma. Popcornowy Rico zawsze kosztował 150? Mi się wydawało, że kosztował zawsze 80 klejnotów. A, to nie wiedziałem. Szczerze wam powiem, że nie wiedziałem.
Dobra, ja wiem, że wy chcecie, żebym zagrał jeszcze to tak. Więc no, zagramy. Żeby był trochę dłuższy i ciekawszy filmik, tak. <laughs> Nie? Ok. O Jezu, zrąbałem to, bo one mają mało HP. Okej, ona to zaraz zginie tutaj sobie. Okej, ona zginęła. Ile Emz tu jest? Okej, naciskam. Dun, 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 dun. O nie, zginę, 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 zginę. Zginę. A ten super atak jest krótki. <clears throat> Dobra. Ej, ten tryb pod tą Emz jest jednak fajny, naprawdę. O kurde, ona ma ulta. Ej, a jak mi się wydaje, czy z ultem ta Emz szybciej chodzi? Okej, trzech zadymiarzy tylko dostało. Wielkie starcie. O ja. O, odbijacze są na tej mapie. A ja, to nie jest jakaś przerobiona mapa z... O Jezu, ja zapomniałem, że ja wtedy tracę HP. O ja... Dobra, drugie miejsce, czyli 9 pucharków chyba. Nie, 8, no dobra. Jest druga ranga. Jak to dziwnie wygląda. No super, co ty żeś zrobił? Dobra, nie wiem. Ja się z wami żegnam. Pa, pa.